Ojejku, Beatko, jak ty przecudownie wirujesz!
Dziękuję, Maju. Ćwiczę taneczne pa przed balem. To pierwszy motyli bal w moim życiu. A to ci się podoba?
Zostaniesz królową balu.
O, nie mogę się doczekać. Będziemy tańczyć nad leśnym stawem. Tak długo, długo czekałam na tę chwilę, oby przystojny motyl zaprosił mnie do tańca.
Nauczysz mnie tańca motyli?
No dobrze, ale szybko. Muszę się przygotować, a czas ucieka. I raz, dwa, trzy. Zapamiętałaś? Twoja kolej.
Raz, dwa, trzy. Ojej! O, a, o, o. Oj. Jesteś cała? Nic ci się nie stało?
Nic, ale... A! Moje skrzydełka całe mokre! Nie dam rady tak fruwać! Nie mogę iść na bal w takim stanie. A co gorsza, nie mogę tańczyć! O, to przecież dramat!
Czekaj, zaraz wysuszę.
O nie, pośpiesz się i coś wymyśl!
Guciu, chodź tu! Pomożesz mi?
W czym znowu mam ci pomóc?
W osuszeniu Beatki. Machaj szybko skrzydełkami. Zobaczysz, Beatko, Gucio pomoże i zaraz będzie po wszystkim.
Jak wam idzie?
Czekaj, mam lepszy pomysł. Proszę, suszenie ekspresowe.
O, dziękuję, Maju. Cudownie, że moim skrzydłom nic się nie stało i będę mogła iść na bal.
Tadam!
Hej, zauważyłaś, że Beatka wygląda trochę inaczej?
Co się stało? O nie, moje skrzydła! O, co to za kolor? Jakiś wyblakły!
To moja wina. Pewnie skrzydła puściły kolor, kiedy je osuszałam.
Przecież nie pójdę na bal z czymś takim! To okropne!
Spokojnie, my je naprawimy.